Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Jednakże matka jego odpowiedziała: nie, lecz ma otrzymać imię Jana. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc znakami jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili. A natychmiast otworzyły się jego usta, język się rozwiązał i mówił, wielbiąc Boga. I padł strach na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka Pańska była z nim. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Oto słowo Pańskie. Jesteśmy uprzywilejowani, bracia i siostry, za to, że możemy mieć udział w tej uroczystości. Ja patrzę, że dzisiaj jest mniej ludzi w kościele i być może tak ma być, bo może rzeczywiście dzisiaj są tutaj ci, którzy Pan Bóg wybrał, aby słuchali słowo ogromnego pocieszenia. Kiedy świętowaliśmy uroczystość Trójcy Świętej, próbowaliśmy rozważać o tym, o piękna Bożego. I dzisiaj ta uroczystość przychodzi, by pomagać nam właśnie tego piękna zobaczyć. Kim jest ten Pan Bóg, który nas powołał? Jak piękna jest nasza nadzieja, jak wielkie jest nasze powołanie. Dlaczego świętujemy świętego Jana Chrzciciela? Dlaczego dzisiaj radujemy się z Jego narodzenia? Dlatego, że Pan Bóg z miłością do swojego ludu wysyłał nieustannie proroków, aby otworzyły oczy ludzi, aby patrzyli we właściwym kierunku, aby przygotowali się na przyjście Pana.
I dzisiaj słyszeliśmy słowa z największych proroków, ale tylko Janowi było dane tą łaskę, aby patrzeć na Jezusa, aby wskazywać na Niego i mówić: ten jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To On jest ten, który przyszedł wyzwolić nas z naszych grzechów. I właśnie w tym momencie wszystkie obietnice Starego Testamentu i Nowego Testamentu spotkają się ze sobą. Właśnie w tym człowieku. Ale przepiękna jest też ta symbolika, ten ojciec Jana, który zostanie niemy, kiedy anioł obwieszcza, że mimo to, że on z żoną są już starzy, już niepłodni, że nie mogą mieć dzieci, ale że Pan Bóg to sprawia, że z martwego łona Elżbietę pocznie się nowe życie. Życie, które przychodzi tam, gdzie jest to niemożliwe, tam, gdzie nie ma nadziei. I Zachariasz, jako zwykły człowiek, nie jest w stanie tego uwierzyć i dlatego straci mowę. To jest obrazem tego wszystkiego, co było aż do przyjścia Jezusa. Człowiek, który żył przed Jezusem, nie był w stanie uwierzyć, że Pan Bóg jest tak kochany, by wejść w naszej sytuacji i wziąć na siebie nasze potępienie. Zapowiadano to, ale nie było możliwe dla człowieka wyobrażać, że Pan Bóg kocha swojego stworzenia do takiego stopnia, by wziąć na siebie los człowieka upadłego. I kiedy Zachariasz jest posłuszny aniołowi i nazywa ten cud, który ma na imię Jan, łaska, miłość darmowa, po imieniu, kiedy dochowuje wierności obietnicy, który przyniósł mu anioł, jego język się rozwiązuje i zacznie uwielbiać Boga. Jan będzie kontynuacją tego uwielbienia Zachariasza. I ja i ty, którzy jesteśmy ochrzczeni, jesteśmy wezwani, by kontynuować misję Jana na świecie. To jest nasze powołanie. Jesteśmy wezwani do tego, by pokazać ludowi, że istnieje odpuszczenie grzechów. Jesteśmy wezwani do tego, bo zobaczcie, Jan był człowiekiem, który wyrzekł się korzyści życia, który wybrał sobie surowe życie, aby móc być gotowy do tego, by pełnić wolę Bożą. I my jesteśmy wezwani do tego, by wyrzekać się wszystko, co uczyni z nas ociężałymi, abyśmy i my mogli dać świadectwo o Jezusie Chrystusie. Abyśmy przez nasze życie i postępowanie i przez owoców naszej wiary mogli pokazać światu, że tylko w Chrystusie jest zbawienie dla człowieka. Zanim mówię o tym, co najbardziej chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, wczoraj z proboszczem odwiedziłem taką młodą rodzinę z naszej parafii i wracając do Warszawy, ja mieszkam tutaj 20 lat, pierwszy raz widziałem takie coś, że cała Wisłostrada, cała, Przepełniona samochodami. Rzesza ludzi szła, z wózkami, z dziećmi, bez dzieci. Co tam się działo? Niesamowicie. Rzesza ludzi. I mówiliśmy do siebie, co tu się dzieje? Prawie północy, a ludzie idą zadowoleni, prędko nawet. Mówi, co tu się dzieje? I dzisiaj jak rozmawiałem z seminarzystami, pytałem, czy oni wiedzą, co tam było. To się nazywa wianki. Jakieś tam, wiesz, też jakiś wielki koncert i tak dalej. Ciekawy, bracia, jakbyśmy robili Eucharystię, uroczystość świętego Jana o północy, obok Wisły, z tym pięknym zapachem, który tam jest, i z tymi komarami. Ciekawe, czy byśmy zbierali jedną pięćdziesiątką ludzi, którzy tam z daleka przyjechali. I nazywamy się krajem wierzącym, a wiemy, że wianki są zwyczajem pogańskim. To jest powrót do magii tych pseudoreligii, które były przed naszą religią. I możemy się nazywać katolikami, schować się za kolumną, przystąpić do komunii raz w roku, tak? Ale jak przychodzi co do czego, jesteśmy bardzo chętni iść o północy, złożyć jakąś ofiarę, jakąś tam moc, której nie wiemy, czy w ogóle istnieje, aby wyszło na nasze, aby załatwić sobie sprawę, aby było bezpieczniej, aby było jakaś tam forma korzyści z tego. Zobaczcie, my jesteśmy wezwani, by być świętym Janem Chrzcicielem dla naszego czasu, dla naszego pokolenia. A święty Jan był zupełnie odwrotnie. On nie skorzystał bóstwa dla swojego dobrego samopoczucia. On oddał swoje życie, on wyrzekał się swojego życia, aby w nim mógł się objawiać Chrystus. Trzeba, abym ja się zmniejszył i aby On wzrastał. Ile razy my myślimy tak, ja jestem niedoceniony, ja jestem niedowartościowany, moi rodzice mnie nie doceniają, mojego męża mnie nie docenia, moja żona mnie nie docenia, mój szef w pracy mnie nie docenia, nikt się nie zapoznał na mnie. Ja nie jestem tak przeciętny, jak ludzie myślą. A święty Jan mówi zupełnie odwrotnie. Ja nie jestem tym, za kogo wy mnie uważacie. Ja nie jestem nikim. Ja jestem tylko głos, który zabrzmi i znika. Jestem tylko sługą. Jestem niewolnikiem tego, który przychodzi, aby dać nam nowe życie. Dlaczego my jesteśmy ciągle rozczarowani? Dlaczego jesteśmy ciągle smutni? Bo my uważamy, że my nie jesteśmy tak mało, że my powinniśmy być więksi. Kto z nas by nie chciał być sławny? Kto z nas by nie chciał być kochany przez wszystkich? Ja miałem w swoim życiu teraz, niedawno temu, dostałem taką propozycję pracy i już byłem cały rozkręcony. Już się przygotowałem nawet. A się okazuje, że Pan Bóg wybierał kogoś lepszego.
I bardzo dobrze. I tak ma być. Na świecie mają szansy najlepsze. W Kościele też mają szansy najlepsze. Ale u Pana Boga naszego nie. On przyszedł dla tych, którzy są malutcy. I Jan daje nam dzisiaj dowód tego. Trzeba, abym ja się zmniejszał, aby On wzrastał. Ja nie jestem godzien rozwiązać rzemykę jego sandały. I On to spełnił. Dzisiaj, jeżeli bierzemy cała liturgia, jest przepiękna. W dzisiejszej uroczystości mamy dwa składy liturgiczne. Skład z Wigilii i skład z mszy w dzień. I w tych wszystkich czytaniach jest mowa o konkretnych ludziach. I ci wszyscy ludzie mają jedną wspólną cechę. Oni wszyscy byli naprawdę bardzo skromni ludzie. Skromni w tym sensie, że mieli życie bardzo nieciekawe, pełne prześladowania, pełni trudów, pełni bezsensowności. Słyszeliśmy słowo z proroka Jeremiasza. Jeremiasz był wybrany jako młodzieniec. Był wybrany właśnie w momencie, kiedy miało przyjść największe prześladowanie, kiedy Izrael został wzięty w niewoli. Wszyscy się kpili z niego, a kiedy przestali się kpić z niego, bo to już nie było śmieszne, zaczęli go prześladować. Był wtrącony w więzieniu, był w niewoli. Do takiego stopnia, że on przeklinał dzień, kiedy uwierzył w Panu Bogu. Do takiego stopnia cierpiał. W tym sensie, że przeklinał ten dzień, kiedy dał się uwieść Panu Bogu. Nie to, że się obrażał na Boga, ale bo takie było ogromne cierpienie, które on musiał dźwigać, że to było ponadludzkie. Jeżeli bierzemy Izajasza z dzisiejszego dnia, to samo. On mówi, na próżno wierzyłem, na próżno się trudziłem, bo wszystko jest zbyt wielkie dla mnie. A potem Jeremiasz i Izajasz mówią to samo. A jednak jest Pan Bóg po mojej prawicy, jako mocarz potężny, jako ostoja. On wymierza mi sprawiedliwość. Święty Jan Chrzciciel całe życie w służbie nowej ewangelizacji, w służbie nowej nadziei, który Pan Bóg posyłał. I zostanie uwięziony za to, że mówił prawdę i zabity głupim sposobem przez zachcianki kobiety bezbożnej. W bezbożnej uczcie ku Baalowi przynoszą na tacy jego głowę. Do takiego stopnia, że sam Jan posyła pytanie do Jezusa, mówi, czy Ty jesteś ten, który ma przyjść, czy mam czekać na kogoś innego, bo moje życie wygląda całkowicie bezsensowne. Dlaczego to mówię? Bo dzisiaj to jest ta dobra nowina, która przychodzi dla każdego z nas. Bo przychodzi do ciebie, do mnie diabeł i mówi, że twoje życie nie ma sensu.
I przychodzi diabeł i mówi, że jakbyś dzisiaj umarł, że twoje życie nie miałoby sensu, bo nie masz pieniędzy, bo twoja żona nie jest taka, jak ty byś chciał, bo twój mąż nie jest tak, jak byś chciała, bo nie masz chłopaka, bo nie masz dziewczyny, bo nie masz samochodu, bo jesteś gruba, bo jesteś brzydka, bo żyjesz w Polsce, bo nie wiadomo czego jeszcze, bo jesteś o przeciętnej inteligencji, bo twoja kariera jest przeciętna. Tak myśli diabeł, który był zadufany w sobie, który był samolubny, Lucyfer, zakochany w sobie, ojciec wszelkiego narcyzizmu, służył sobie, budował swojego piękna do takiego stopnia, że chciał zrywalizować z Bogiem. I dzisiaj przychodzi to słowo mówić, że jest kłamstwo, to co mówi, że ty jesteś szarym człowiekiem, bo każde życie w oczach Bożych jest wspaniałym darem, jest czymś cennym, jest czymś wspaniałym, niepowtarzalnym. I myśleć inaczej jest grzechem przeciwko wierze. Że Pan Bóg z najbiedniejszego i najkruchego człowieka może uczynić świętym, potężnym. Ja na koniec seminarium pisałem o misję apostoła Brazylii. Młodzieniec z Portugalii, z Hiszpanii, który studiował w Portugalii i kilka miesięcy przed wjazdem na misję spadł mu drabinę w plecy i on został kaleką na całe życie. Garbatym, miał gruźlicę kości, był człowiekiem niezdatnym do niczego. I kiedy już był rozczarowany totalnie, myślał powrócić, aby umierać w domu, jego przełożony mówi, ale ty jeszcze nie zrozumiałeś, że Pan Bóg wybiera to, co nie jest w oczach świata, aby ośmieszać tych, którzy myślą, że są kimkolwiek. I wysłali tego człowieka do ziemi, gdzie było niemożliwe przeżyć, wśród kanibałów, gdzie nie było nic, żadnej wygody, żadnego lekarstwa, nic. I ten człowiek stał się gigantem wiary. Służył z taką miłością, umarł służąc w wieku 66 lat i całe życie służył, kochał, kochał Chrystusa w Indianach, w kolonizatorach, we wszystkich, w poganach, kochał, kochał. Oddał całkowicie swoje życie, jak świeca, która się spala doszczętnie. A ty myślisz, że w twoim życiu nie może się zdarzyć nic ciekawego i być może nie zdarzy się nic ciekawego, bo w twoim sercu jest zbyt mało miejsca, aby Duch Święty mógł w tobie zadziałać. A święty Jan tak nie był. I wszyscy prorocy też tacy nie byli. I Zachariasz tak nie był i uwierzył, że ten, który do niego mówi, jest w stanie z tego bezpłodnego łona i jego starej żony dokonać cud życia, który zwycięża przepaść niemożności.
I widzimy, że Jan Chrzciciel w niemożności łona swojej matki rozpoznaje Zbawiciela, w niemożności ciąży, które się zdarzyło w dziewicy Marii, która bez męża poczęła Syna Bożego. Pan Bóg jest specjalista do spraw niemożliwych. A my mamy taką małą głowę i chcemy, by Pan Bóg się dopasował do naszych konwenansów. 2 plus 2. A Pan Bóg nigdy tak nie był. Zawsze był zaskakujący. Zaskakujący. Ja dzisiaj świętuję też, bo jak nie kochać Kościół? Jeżeli ja dzisiaj jestem przed wami, to jest dlatego, że Kościół ratował moje życie. Bezsensownego. Gdzie ja bym dzisiaj był, jakby nie był Pan Bóg? Gdzie dzisiaj bym był? Gdzie bym szukał dzisiaj życia? Co jest w stanie nasycić serce człowieka? Była pewna kobieta w Brazylii, matka czwórka dzieci. I w momencie, kiedy jej mąż zachorował, bardzo ciężko zachorował, że nie wiadomo, czy przeżyje nawet, ona się dowiedziała, że była w ciąży z piątego dziecka. I przyszli dobroczyńcy i zaczęli przekonać tą kobietę, że najlepsza rzecz, co ona może zrobić dla swojej rodziny, to jest usunąć tej ciąży. Usunąć. I do takiego stopnia to zrobili, że prawie ją przekonali. W ostatniej chwili ta kobieta ze łzami w oczach, nie zgadzając się z tym, poszła do kościoła rozmawiać z księdzem, redemptorystą, który dzisiaj wszyscy tak łatwo krytykują. I ten ksiądz mówił, Bóg jest wierny. Bóg tam, gdzie jest wszystko niemożliwe, wszystko do góry nogami, Pan Bóg ukazuje swoje piękno. Zaufaj Bogu. Ta kobieta zaufała Panu Bogu, zrodziła tego dziecka. Jestem ja, który do was mówi. Ta kobieta była moja matka. A my ciągle myślimy, że Pan Bóg ma dwie lewe ręce. Bracia i siostry, narodzimy się raz, żyjemy raz i nasze życie jest nam dane do wielkie rzeczy. Pan Bóg chce, abyśmy objawiali światu Jego piękno. Uwierzmy, nawracajmy się. Pan Bóg jest w stanie uczynić z siebie wielkim człowiekiem. Po ludzku święty Jan Chrzciciel. Kim? A jednak Jezus Chrystus świadczy o nim, że wśród narodzonych z kobiet nie ma podobnego do Niego. Wyznajmy naszą wiarę.